No, witajcie widzowie w dzisiejszym odcinku, drugim odcinku z y, gry Car Mechanic. Y, dzisiaj będziemy y, kontynuować y, naszą rozgrywkę i tak jak obiecałem w ostatnim odcinku, dzisiaj się przejdziemy na samiutkim początku maluchem, tym, którego kupiliśmy w ostatnim odcinku. Mam nadzieję, że nic się nie usunęło. Jesteśmy. Nasze Pagani stoi. Może w środku? Nie. Hmm. Nasze Porsche z, yy, z odcinka niestety będzie musiało chyba pojechać do garażu. Um, parking. Lot. Yy, jedź, do, idź dalej. Dobra, musimy go zabrać. To jest nasz samochodzik. Musimy przetestować. Yy, przenieść do garażu. Dobra. Mamy wszystko. Teraz musimy wróć, wrócić do garażu, no i się nim przejedziemy. Zobaczmy, jakiego ma kopa. I czy będzie dobre. Hmm. Hmm. Zobaczymy, jakiego boosta będzie miał, będzie miał nasz maluch. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Tu mamy naszego maluszka, ależ pięknie. Naszego Volkswagena, przepraszam. Przenieśmy go na, yy, nie na parking, tylko na wyjście A. I chyba Porsche, tak, Porsche zostało. I zobaczmy, jakiego busa ma nasz samochód. Zobaczmy, jak brzmi. Świetnie. No to skoczmy na długą prostą. Się nim przejedźmy. Tym naszym ładnym samochodzikiem. Mam, mam trochę nowy licznik wgrany. Jedzie. Zobaczmy ile. Ma setkę już. Teraz, w tym momencie. Komicznie wygląda. Jedzie tam. Wbija sto osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Czy będzie dwieście? Tylko żebym go nie rozbił. Będzie dwieście, dawaj.
I...
Nie no, dobra.
Dobra. Wszystko się udało. Musieliśmy go trochę spowolnić. Zobaczmy, jak tam sterowanie, czy się buja mocno na drogach. Zobaczmy, jak tam w terenie sobie radzi. Zawiśnie, nie zawiśnie raczej. A zobaczmy, czy straci kontrolę. Nie, jest bardzo stabilnym samochodem. No to, to będzie raczej na tyle z, z tej przejażdżki. No i moglibyśmy pojechać na jakieś, na jakąś aukcję. Może kolejne jakieś Pagani, no byłoby jakieś, byłoby zarąbiście. Tylko trochę jest taki minus, że trochę długo się ładuje Car Mechanic. Dobra, pojedziemy. Dobra, w trochę w zły sposób weszłam, ale dobra. Samochody aukcyjne. Pojedźmy na aukcję. Może coś fajnego wylicytujemy na tych aukcjach. Nie będziemy licytować, wiecie gdzie. Tu, jeżeli oglądaliście ostatni odcinek, to wiecie, gdzie w tym momencie jesteśmy. Mamy Pagani. I mamy Range Rovera. O, te Pagani to będzie drogie. Jak, jak to Pagani wygląda? Ty! Przecież mamy te same Pagani. Ty, my je naprawdę możemy kupić? Yy, w silniku brakuje oleju. Nie możesz wykonać au. Aha. Brakuje oleju, no. Stan auta. O Boże. No widzowie, no nie opłaca nam się go kupiwać, bo widzicie jest jego stan. Chociaż Pagani to Pagani, no ale bardzo słaby stan jego jest, więc jak dla nas się nie opłaca go na razie kupywać. Może ten Range Rover będzie lepszy. Zobaczymy jeszcze tego drugiego Range Rovera. O, Range Rover.
Uuu, dobry głos. Dobra, jest dobrze. Stan auta. Uuu, świeżutki. Dobra, negocjujemy. Licytujemy Range Rovera. No, osiemdziesiąt tysięcy mogę dać za ten samochód. To się to dalej nie plączy. Mamy! Mamy Range Rovera. Nie ma tu jakiś, no ten jest chyba w, w jeszcze lepszym stanie. Czyżbym popełnił błąd? Czyżby ten samochód był w jeszcze lepszym stanie? No nie, jest trochę gorszym stanie. Jest droższy. No to są te rozwalone samochody, widzicie widzowie. No tyle na razie bym powiedział. Raczej nic raczej nie wyciągniemy. Może jakieś z złomu auto wyciągniemy. Będziemy się starali je naprawdę naprawić. Dobrze. Dobra, nasze samochody są wszystkie. Możemy jechać naszym Pagani um, na złomowisko. Nie tu, tylko na złomowisko pojedziemy. Może jakieś perełki znajdziemy. Naszym celem będzie naprawienie samochodu. Jeżeli podoba Wam się rozgrywka, y, którą y, w tym momencie prowadzimy, zostawcie lajka, zostawcie łapkę do góry, zostawcie suba. No i kontynuujmy odcinek.
Hmm. Może widzowie jakieś auto się tutaj znajdzie, bo na przykład chciałbym takie auto, nie mogę go zabrać. Te auta muszą jakoś wyglądać. Na przykład te, raczej te możemy zabrać. Tak, bo ma koło. Ale nie ma nic w środku. Bardzo mało ma. Hmm. On prawie niczego nie ma. Nie, nie kup... Na razie nie kupujmy go, może jeszcze się po niego wrócimy. Teraz trochę przysprintujmy. No bo te, tego nie możemy kupić. Tu wiem, że tu żadnych aut nie ma. Ale dopiero gdzieś... Co to jest? Nie, myślałem, że to jest Pagani. Ma siedzenie? Nie ma. Co to jest? Jaguar! Y, y, on prawie nic nie ma. Dobra, jeszcze, jeszcze się zastanowimy. Co? Dobra, start. Dobra, no to widzowie, y, kontynuujemy. Była lekka przerwa, ponieważ nagrywający musiał coś zrobić. Więc no naprawdę nie ma tutaj żadnego jakiegoś epika? Jakiegoś rzadkiego samochodu oprócz tego Jaguara? Może coś źle przeszłam. Wiem, że się będę zaraz wracał, ale... To mi przypomina trochę Pagani. To jest na miliard procent Pagani, bo zawieszenie się zgadza.
Tak, Pagani Zonda. Który nie ma nic. Musimy się jednak do tamtego samochodu, do tego Jaguara wrócić. Bo jest w najlepszym stanie i to będzie nasz projekt. Kupmy Jaguara. Ile? piętnaście tysięcy za takiego grata? No dobrze. Wróćmy do garażu. Wracamy w tym momencie do garażu. No i musimy zabrać nasz samochód z parkingu. Chyba wywalamy naszego Volkswagena. Przepraszam. Nie potrzebujemy pana w naszym składzie. Przepraszam cię, Volkswagen. Ale bierzemy Jaguara. A to ja bym... No to dobrze, jesteśmy tutaj w parkingu. Bierzemy Jaguara. To... Hmm, jakby tutaj wsadzić samochód do garażu? Żebyśmy go mieli w garażu. Znaczy w parkingu. No tam, gdzie się parkuje samochody, gdzie mamy nasze parkingi, to tam byśmy mogli to zostawić. Nasze auto. Czy... Aha, zapomniałam. Dobra. Tak, y, przenieść, przenieść parking, y, mapa, y, parking, bierz Jaguara, y, przenieść do garażu. Ja nie wiem, jak to w ogóle jeździ, ale dobra. Y, damy go na myjnię.
Umyjmy go w środku. Jest naprawdę dobrze. Um, dobra, zobaczmy, czy ten samochód da się jeszcze odratować. Czy on jest tak... Da się odratować, to jest taki fabryczny kolor. No dobra, kilku tam rzeczy nie ma. O Boże. Ile tutaj części musimy wsadzić. Ale postaramy się go w następne dwa odcinki naprawić. Przenosimy go do podnośnika A. Podnośnika A. I to jest jaki? To jest to jest Jaguar. A to jest ten Jaguar. Mhm. Kupmy nowy bagażnik, nową, nową szybę, nowe drzwi, nowe lusterko, nowe lampy, nowe takie. Po prostu wszystko musimy kupić, żeby, jakby można powiedzieć, był ogarnięty cały Jaguar. Wszystko na raz. Mamy nową lampę. Kolejną nową lampę. Tutaj chyba trzeba jedną zdemontować. Wsadzić nową lampę. Przedni bagażnik dać. Wyciągamy drzwi. Wyciągamy bagażnik. Czy ja mogę wyciągnąć? Nie, nie mogę wyciągnąć ka- kalos, karoserii. Dodajmy. Tak, dodajemy drzwi. Dodajemy szybę. Dodajemy lusterko. Na lusterku trzeba dodać szybę. Możliwe, że tam też jest szyba. Bagażnik. Jedne nowe drzwi. Szyba. Lusterko. Kurde, zamontowałem go. No, zdemontowałem te lusterko. Dobra. Eee, zajrzę do środka. Aha, czyli foteli tutaj nie ma z Jaguara, dobra.
Czy są tu fotele? Fotele... Tak, tu jest wnętrze. Czy są tutaj fotele do Jaguara? Do Nissana są, do Mazdy. Jaguar. Kupmy te bardziej dwa sportowe i zobaczmy. No, kana-, kanapy raczej w tym Jaguarze nie będzie z tyłu. Choć, choć możliwe, nie. Zapomniałem, że tam silnik jest. Kierownicę trzeba wymienić. Dobra, mamy kierownicę usuniętą. Czy jest kierownica do Jaguara? Jest. Mamy kierownicę do Jaguara. Dobra, mamy ją zamontowaną. No i podnieśmy nasz... Och, czego nie zamknę. Dobra, mam zamkniętą. Po-, podnieśmy go na podnośnik. No, nasz Jaguar już na pewno wygląda lepiej niż jak wyglądał. Nie mogę tego, dobra. No, trochę części trzeba zamontować. Jest akumulator? Filtr powietrza. Filtr powietrza. Dobra, zam-, zamontujmy jeszcze ten filtr powietrza. W następnym odcinku zajmiemy się resztą. Filtr powietrza i musimy dwa zamontować. Tu mamy dostęp do komory silnikowej. Czemu my nie mamy niby dostępu do komory silnikowej? Przecież byliśmy u góry, przecież mogliśmy to zrobić. Nie, on nie jest całkowicie. Myślałem, że jest całkowicie na dole. Dobra. Teraz mamy na miliard procent dostęp do, do filtru powietrza. No i widzowie, skończmy ten odcinek. Skończmy ten odcinek w tym miejscu. Nie kupiliśmy, dzisiaj kupiliśmy tylko Range Rovera. No i remontujemy Jaguara. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. No i do następnego.